Chyba już zapomnieliśmy, jak jeszcze niedawno wyglądało osiedle Kopernika w Jarocinie. Urocze, z ulicami, przy których rosły piękne drzewa i żywopłoty. Aż pewnego dnia rozpoczęło się, jak stwierdził burmistrz Adam Pawlicki, wielkie dzieło, największe w historii osiedla Kopernika. Po wycięciu wszystkich drzew i wymianie zakopanych w ziemi rur wylano asfalt, ułożono kostkę betonową, a zamiast pięknych drzew pojawiły się małe drzewka. Podczas inauguracji tego wielkiego dzieła na osiedlu Kopernika burmistrz posadził platana, mówiąc: niech to będzie symbol wielkości i piękna tej inwestycji, którą dziś uroczyście finalizujemy. Nawet niebo się wzruszyło i płakało.
W ostatnich dniach wielu z nas skupiło się na masowej wycince drzew w centrum Jarocina.
Cała Polska ma ubaw ze słów burmistrza Jarocina, który stwierdził, że usunięcie drzew jest tylko chwilowe. Tymczasem na północ od granic miasta, w lesie między Jarocinem, Cielczą i Wilkowyją, zaczęło się już wielkie wycinanie drzew. Odbywa się ono w ramach przygotowań do realizacji pomysłu burmistrza Adama Pawlickiego, który chce wybudować asfaltową drogę dla samochodów wraz z drogą rowerową przez las. Ma ona połączyć te trzy miejscowości. Komu ma służyć ta droga? Trudno powiedzieć. Wróćmy do roku dwa tysiące osiemnastego. To wtedy pojawił się pomysł budowania tej drogi. Najpierw jako kandydaci do Rady Miejskiej próbowaliśmy zwrócić uwagę na absurdalny projekt, którego realizacja prawdopodobnie będzie kosztowała mieszkańców nawet trzynaście milionów złotych. Najgorsze, że zniszczony zostanie spory obszar lasu wykorzystywany obecnie przez wielu mieszkańców gminy do spacerów, wycieczek rowerowych i rekreacji. Zamiast dyskutować o rzeczywistych potrzebach inwestycyjnych w zakresie budowy dróg, Adam Pawlicki pozwał nas za ten artykuł w trybie wyborczym do sądu. Już jako radni w dwa tysiące dziewiętnastym roku podpisaliśmy się wraz z kilkudziesięcioosobową grupą mieszkańców pod pismem przeciwko wydaniu pozwolenia na budowę tej drogi. Burmistrz postawił jednak na swoim. W dwa tysiące dziewiętnastym roku powstał pierwszy odcinek drogi od ulicy Maratońskiej w kierunku lasu. Asfaltowa droga, ścieżka rowerowa, oświetlenie wśród pól. Mieszkańcy nazywają tę drogę drogą donikąd. Wybudowanie jej kosztowało ponad dwa miliony złotych. Droga asfaltowa kończy się przed aleją drzew, wśród pól.
Kilka tygodni temu burmistrz Adam Pawlicki stał właśnie w tym miejscu. Chwalił się, że uratuje drzewa, które rosną w tej alei.
Jesteśmy na końcówce nowej drogi od ulicy Maratońskiej w kierunku drogi do Cielcza Wilkowyja. Przyjechałem obejrzeć to, jak ta droga pójdzie, no i zauważyłem, że w projekcie jest wycięcie tych wszystkich drzew, bo droga ze ścieżką nie zmieściłaby się w tej, tej starej trasie. I tutaj tą aleją należy przeprowadzić trasę rowerową, drogę dla rowerów. Natomiast po drugiej stronie, za rowem, za tymi drzewami, obok ma osobno być przeprowadzona droga, tak aby nie trzeba wycinać tej alei. I fajnie, że to udało się jeszcze w ostatniej chwili zahamować, bo drzewa miały być wycięte. Nie będą.
Fajnie, że nie będą wycięte, tylko że projekt budowy drogi zakładający wycięcie tych drzew powstał na zlecenie burmistrza Adama Pawlickiego, który także zaakceptował dokumentację projektową. Na potrzeby realizacji inwestycji zinwentaryzowano drzewa przewidziane do usunięcia. Inwentaryzacja zakładała wycięcie prawie pięciuset drzew tylko na odcinku od ulicy Maratońskiej przez las do drogi leśnej Cielcza-Wilkowyja. Przejdźmy z miejsca, w którym stał burmistrz i chwalił się, że uratował aleję, w kierunku lasu między Cielczą a Wilkowyją. Burmistrz zapomniał wspomnieć, że dwieście metrów dalej został wycięty znaczny obszar lasu i ma zostać wylana droga asfaltowa, która połączy Jarocin od ulicy Maratońskiej do drogi asfaltowej, która zostanie wylana na odcinku od miejscowości Cielcza do miejscowości Wilkowyja. Droga od strony Cielczy będzie rozpoczynała się przy starym wiadukcie kolejowym, do którego prowadzi droga dojazdowa wybudowana równolegle do obwodnicy. W tym miejscu będzie zaczynała się droga asfaltowa, która połączy Cielcze z Wilkowyją. Dokumentacja budowlana przewiduje, że pas drogowy będzie miał aż piętnaście metrów szerokości. Będzie się w nim mieściła dwukierunkowa asfaltowa droga dla samochodów, a także asfaltowa droga rowerowa. To spowoduje konieczność usunięcia olbrzymiej ilości drzew.
Drzewa, które mają być wycięte, są już oznaczone. Proszę sobie wyobrazić, że ta piękna, urocza alejka wkrótce może być zalana asfaltem.
Na potrzeby inwestycji powstała inwentaryzacja drzew przewidzianych do usunięcia. Łącznie na odcinku drogi w lesie między Cielczą a Wilkowyją wyciętych ma być ponad tysiąc dwieście drzew.
Droga z Cielczy przez las łączy się w Wilkowyi z ulicą Jarząbinową. Jeszcze przed rokiem była to zwykła droga gruntowa. Na grudniowej sesji Rady Miejskiej zapytaliśmy burmistrza Adama Pawlickiego, czy posiada przy ulicy Jarząbinowej nieruchomości.
I no, dotarła do mnie taka informacja, którą chciałbym, żeby pan potwierdził lub zaprzeczył. Jeśli może pan na to pytanie odpowiedzieć, że przy tej drodze posiada pan grunty?
Ma pan dość dobre informacje akurat w tym zakresie. Tym niemniej chciałbym powiedzieć, że te grunty, które posiadam, zakupiłem po decyzji o tym, że powstanie tam droga. A droga nie prowadzi do pól, tylko droga jest częścią dużego dość zadania.
Jedno tylko w kwestii uszczegółowienia. Tam jest jedna pana działka, czy więcej?
Panie radny, panie radny, może pan pisać kolejny donos do służb.
Panie, panie burmistrzu, no konkretne pytanie zadaję. No powiedział pan, że kupił pan tam po decyzji grunt. No ja się tylko pytam, czy to jest jedna działka, dwie, trzy, cztery. No, nie zadaję panu więcej pytań.
Panie radny, przeczyta pan sobie wszystko w B I P-ie. To przecież wszystkie te informacje o moich nieruchomościach, zasobach i tak dalej są jawne i nie ma, nie ma możliwości ukrycia czegokolwiek. Powiedziałem to, co powiedziałem, nie mam więcej nic do, do dodania.
Powiem tylko panu tyle, że w oświadczeniu majątkowym są wymienione działki, jak najbardziej jednak nie wolno podawać, czy nie trzeba podawać adresów tych działek, dlatego no, w, w pełnej informacji w oświadczeniu majątkowym na pewno nie ma.
Budowa drogi od ulicy Maratońskiej do lasu już kosztowała ponad dwa miliony złotych. Na jej przedłużenie do drogi leśnej z Cielczy do Wilkowyi burmistrz zaplanował w tegorocznym budżecie prawie trzy miliony złotych. Planując budowę drogi przez las z Cielczy do Wilkowyi, Adam Pawlicki przewidywał w dokumentach finansowych gminy nawet osiem milionów złotych. A budowa ulicy Jarząbinowej w Wilkowyi, przebiegającej głównie wśród pól, kosztowała kolejne dwa miliony złotych. Razem daje to gigantyczną kwotę piętnastu milionów złotych.
Wciąż zadajemy sobie pytanie, komu i czemu mają służyć te inwestycje, przy okazji których wyciętych zostanie łącznie około tysiąc siedemset drzew, a uroczy las między Cielczą a Wilkowyją, służący teraz spacerowiczom, biegaczom, rowerzystom, a także zwierzętom, zostanie poprzecinany asfaltowymi drogami. piętnaście milionów złotych. Za te pieniądze możliwe byłoby wybudowanie nawet kilkudziesięciu dróg w wioskach i na osiedlach w gminie Jarocin, przy których mieszka kilka tysięcy osób.
Na grudniowej sesji budżetowej proponowaliśmy, aby pieniądze, które burmistrz planuje wydać na budowę dróg w lesie, przeznaczyć między innymi na przebudowę ulicy Siedlemińskiej w Jarocinie, przy której już powstało osiedle z kilkuset mieszkaniami. Niestety, radni z ugrupowania burmistrza Adama Pawlickiego nie zgodzili się na taką zmianę.
Tutaj na opublikowanych zdjęciach widzimy, jaką drogę między innymi chcemy, proponujemy nie budować, ją zdjąć. I to jest droga przez las z Jarocina do Cielczy i Wilkowyi. Po prawej stronie widzimy ulicę Siedlemińską, no i tutaj taką drogą no, poruszają się mieszkańcy około pięciuset nowych mieszkań.
Budowa ulicy Siedlemińskiej od ulicy Wrocławskiej do ulicy Granicznej. Kto z Państwa jest za przyjęciem tego wniosku? Proszę wcisnąć przycisk za. Kto jest przeciwny, proszę wcisnąć przycisk przeciw. Szanowni Państwo, w obecności osiemnastu radnych przy sześciu głosach za i dwunastu przeciwnych, także ten wniosek nie uzyskał akceptacji.
Apelujemy do burmistrza Jarocina i radnych ziemi jarocińskiej o wstrzymanie inwestycji, której realizacja doprowadzi do dalszego wycinania drzew i wydatkowania milionów złotych z gminnego budżetu na wylanie asfaltu w środku lasu, aby wybudować drogi, które nie wiadomo komu miałyby służyć. Taki plan realizuje burmistrz Jarocina. Właśnie ogłosił przetarg na kolejny etap. Mamy znacznie pilniejsze potrzeby inwestycyjne. Ich realizacja nie będzie wiązała się ze zniszczeniem lasów, usuwaniem drzew, niezrozumiałym wydatkowaniem olbrzymich pieniędzy z gminnego budżetu, ale z zaspokojeniem rzeczywistych potrzeb mieszkańców. Poza drogami osiedlowymi w Jarocinie, Cielczy, Golinie, Mieszkowie, Wilkowyi, Witaszycach i innych wioskach, takimi inwestycjami są także budowy przedszkoli w Siedleminie czy w Mieszkowie, remonty zniszczonych boisk szkolnych w Golinie czy przy szkole numer cztery w Jarocinie, dopłaty do wymiany zatruwających nas kopciuchów. Długo jeszcze można by wymieniać. Teraz najważniejsze. Zatrzymajmy inwestycję niszczącą las i kosztującą nas, Jarociniaków, kilkanaście milionów złotych.